Ready.
Witam serdecznie w kolejnym odcinku z Call of Duty Mobile. Można byłoby rzec, że w sumie Warzone Mobile. Bo patrzcie, nawet tak się zaczyna już jak Call of Duty Warzone. A całkiem spoko to jest. Gdzie my byśmy chcieli wylądować? No najlepiej dziś na tych pomarańczowych polach, bo tam najlepszy drop jest. Także tam się powinniśmy kierować. Walczymy o pierwszą pozycję, chociaż może być ciężko. No ludzie już nawet spoko grają. Jeszcze chwilka. No i w sumie jedyna nowość taka w Battle Royale'u, w tym nowym update'cie, to to, że można swój setup wziąć ze skrzynki. Jak mamy ten airdrop, to po prostu można sobie wybrać swoją klasę, co jest całkiem spoko. No i łatwiej zrobić kille na odległość, jeżeli ktoś tam sobie farmi kamuflaże, no nie? Dobra, co my tu mamy? To jest całkiem fajne. Przydałoby się jakąś lepszą broń w sumie znaleźć. O. To jest całkiem git. I wypatrujemy wrogów.
First blood.
Snajperki nie chcę. Już wiecie co? Dziwne, że tutaj nikogo nie ma. No weźmy decoye zróbmy.
Holographic decoys have been released.
Może się ktoś nadzieje. Byłoby śmiesznie. Dobra, stabilize. Co to w ogóle daje? Nie wiem, czy powiększone magazynki nie będą lepsze. Według mnie chyba będą. Ewentualnie longshot. O, longshot może być jeszcze lepszy. Weźmy. Lepszy zasięg zawsze się przyda. Tym bardziej, że to jest SMG. Aha, jeszcze właśnie nowość jest jedna, że mamy plejty do pancerzy. Możemy sobie reperować zbrojkę. Też jest całkiem spoko. O, jest oponent pierwszy.
Holographic decoys have been released.
<laughs> Był i się zmył. Że tak rzeknę.
Chip terminal is almost ready.
Dobra, w sumie na razie są giganudy tutaj. To pójdziemy na chip terminal, zobaczymy, może tam się coś będzie działo ciekawszego. Ktoś będzie chciał sobie wziąć to. Może zmieńmy na
The safe zone is collapsing.
maszynówę. Jakbyśmy musieli na daleko kogoś zdjąć, to tym będzie łatwiej. No i czekamy na airdrop, bo tam mam kałacha swojego. Jak już będziemy mieli swoją klasę, to będzie łatwiutko. Wiecie co, może jeszcze raz decoy poleci.
Holographic decoys have been released.
A nuż ktoś będzie chciał do tego strzelić. Sobie kolejnego sfragujemy. No, celuj, celuj. Prawie padliśmy. Tak jak mówiłem, no tutaj już ludzie lepiej grają, prawda? Ale zmienimy sobie broń. Weźmiemy to ASM-10 i weźmiemy Arktika. Snajpera się przyda. Przeładowany, git. No może być Extended Max tutaj akurat.
Skill chip ready for upgrade. Holographic decoys have been released. Airdrop has been delivered.
Dobra, jakiegoś kolejnego gościa proszę mi tutaj dać. W tą stronę trzeba się kierować, wiecie? Będzie airdrop. Zapewne ktoś weźmie, ale zaznaczę sobie i dalej będę wiedział, gdzie on jest, prawda? Tak trzeba zrobić. Jest tutaj. No, mniej więcej. Powiedzmy, git. W sumie mogłem dołem pójść. Poszukać, czy tutaj nie będzie jakiegoś samochodziku, czy coś. Ale dobra, już walić to. Widzimy, jak sobie leci. Decoya odpalę, jak będę bliżej tego airdropu. Tam się pewnie będzie pełno typa kręciło. Trzeba będzie uważać.
Ale cały czas słychać, jakby ktoś z tłumika strzelał. O, widzicie, już ktoś wziął. Już z mapy się zmyła ta zielona kropeczka. Tam ktoś strzela, niech się strzelają. My musimy wziąć swój loadout. A strasznie mało fragów. Dwa fragi, a już chyba z 6 minut gram. Troszkę dziwne to jest. Zazwyczaj jest młyn. Co za cień? Nie wiem, coś dziwne. Aha, dobra, nieważne. To jakoś tak dziwacznie pada.
Airdrop has been delivered.
To może tutaj, bo będzie bliżej. To jest opcja. To jest bardzo dobra opcja.
Holographic decoys have been released.
No, gdzie po plecach? Nieładnie. A dalej mamy w ten HP, także git. Gdzie ten drop? Tutaj. W sumie trochę dalej. No ale już kij, pójdźmy tam.
Half of the players are eliminated.
Może plejty, co? A nie, nie mamy zbitego pół nawet, to się nie opłaca. Dobra, 3 fragi. Osobiście najwięcej chyba udało mi się 22 fragi zdobyć w gierce. No całkiem nawet spoko. Wiecie co? Decoya tu rzucę.
Holographic decoys have been released.
Tu ktoś się może kręcić w pobliżu. Coś tak przeczuwam. No tu już trzeba na takie rzeczy uważać. Już mamy coraz mniejszy ten krąg, także coraz więcej chłopa będziemy spotykać. Tym bardziej, że jest jeszcze 49 graczy w grze. Całkiem sporo. Jak na tego typu krąg.
Airdrop has been delivered.
Dobra, mamy to. Jest kałaszek. I wezmę War Machine.
Holographic decoys have been released.
No co za koleś. Chłopaku, coś ty chciał zrobić, powiedz mi. Weźmy jeszcze od niego plejciki.
Chip terminal is almost ready.
Kurde, wyrzuciłem to przez przypadek. Gdzie to jest? To będzie gites. Będziemy mieli większą kontrolę nad bronią. Co się przyda.
The safe zone is collapsing.
Dobra, weźmy adrenalinkę, sobie wbijmy.
Holographic decoys have been released.
War Machine wziąłem, bo jak czołgi są, to całkiem szybko można zbić to. Nie wiem, czy mówiłem, bo <laughs> zaczęła się akcja i się troszkę zagubiłem. Powiedzmy. Dobra, coraz lepiej jest. 6 fragów. Kałach jest przepotężny. Na razie jest spokojnie. Za spokojnie. Zaraz będzie cyrk. Stuprocentowo. Gdzie? No znowu decoy.
Holographic decoys have been released.
To jest całkiem przydatne. Widzieliście, tamten ostatniego, którego wyeliminowałem, w ogóle się zwabił na tą jedną właśnie decoykę moją. Na tą moją kopię. Słychać strzały, lecimy tam. Braveheart, waleczne serce.
Ciekawe, czy ktoś pomyślał i sobie szedł na górę ze snajperką na przykład. O, widzę gościa. Już nie widzę. Ale chyba jeszcze ktoś tam jest, bo on się tutaj skradał, tak. Trzeba będzie to obadać.
Holographic decoys have been released.
Ja się zastanawiam, dlaczego ludzie nie biorą swoich setupów. Nie wiem, czy nie wiedzą, czy...
Airdrop has been delivered.
Nie wiedzą, albo... No nie wiem. Jest to dla mnie dziwne. Że własna broń na Warzone to jest taki sztos, że masakra. Zresztą widzicie sami, co się dzieje, no nie? Dobra, weźmy plate'y, uzupełnijmy, bo mamy połowę pancerza. Gituwa. Adrenaliny jeszcze nie daję, bo mam 122 HP. Nie opłaca się tracić tego. Czy pójście do tego dropu może być... To może być dobry pomysł. Tam widziałem, ktoś chyba scoutem gra.
Chip terminal is almost ready.
Zarzucił tą flarę taką.
Holographic decoys have been released.
Jak będziemy w top 10, będzie git. A jak wygramy, to już w ogóle będzie zajebiście. Dobra, pizgają się.
The safe zone is collapsing.
Ty, zniknął chłop. <laughs>
Be careful. Poltergeist is nearby.
A, to jest ten poltergeist. Gdzie co, ja bym poczekał na moją umiejętność. Byłby bezpieczniej wtedy. I tam są pochowani po domkach, także może być kiepsko. Jak tam wylecimy. Zabijemy jednego, a potem nas wyeliminują, no nie? Tego byśmy nie chcieli aktualnie. Nie w tym momencie gry.
Holographic decoys have been released.
Jeszcze na tą wieżę w sumie nie wchodziłem. Zobaczymy, jak wysoko da się tu wejść.
W sumie dałoby się tutaj pokampić. Chwilka. No tutaj. Z tej strony. W sumie jestem na środku strefy, także git. Zobaczymy tylko, czy nikogo nie ma. Lepiej się upewnić. To różnie jest. Tam jeden chłop kampi tu. Dobra, 9 graczy zostało. Także w sumie powiedzmy, że cel został osiągnięty. No jesteśmy top 10. Ale oczywiście postaram się wygrać. Żeby nie było. Chłop się nie ruszał. Kompletnie się nie ruszał gość. <laughs> Nie wiedział, co się dzieje.
Be careful. Poltergeist is nearby. Holographic decoys have been released. Chip terminal is almost ready.
Może koleś być. My mamy lepszą w sumie sytuację. Bo będzie tu wchodził.
The safe zone is collapsing.
Go wyeliminujemy. Tylko gorzej jak zniknie, jak mu się odnowi ta umiejętność, no nie? Ale wchodzi, słychać. No troszkę się denerwuję, szczerze mówiąc. Nie chcę tam patrzeć na schody centralnie, bo mam ten laser, prawda? Gdzie widział ten laser?
Holographic decoys have been released.
Kurde, czemu one nie schodzą? Dziwne. Bardzo dziwne. Byłem pewien, że sobie tam zajdą. Ty, ale mi się ustawiła ta strefa. W tej wieży będę bezpieczny.
Down to the last 5 players.
Zobaczmy najpierw tutaj. No w budynku na 100% jest chłop, no nie? Nie widzę.
Chip terminal is almost ready.
Kompletnie nie widzę, skąd mógł strzelać.
The safe zone is collapsing.
No on tu nie wejdzie, bo strefa jest. I tu jest problem, no nie? Dobra, widzę chłopa.
Only 2 players left. Almost there. We have a winner.
No i GG. Pięknie. W sumie gierka taka średnio, bo miałem tylko 11 fragów. Ale wygrana, także git. W sumie jak się podobało, zostaw łapę w górę, suba z dzwonkiem, no i zapraszam na kolejne materiały. Jeszcze co tu możemy zobaczyć? Przebieg całej walki. To też jest nowość. Znaczy ja wiem, czy to jest potrzebne. Każdy chyba oglądał. Zobaczymy jeszcze rangę, bo nawet nie pamiętam, jaką tam miałem rangę. Wiem, że chyba elita była, ale która to nie pamiętam. Trójka. No i git. Coraz bliżej mastera. Chcę mastera wbić, bo jest fajna postać. Jeszcze jakaś broń. No i w sumie co? Pożegnałem się. To jeszcze raz siema.